Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Marcinie. Nagrywamy kolejną powtórkę w ramach Duel of Champions, tym razem y, dwóch mega świetnych zawodników. <laughs> Z jednej strony y, StormStar, czyli zawodnik, który jest znany z Road to Paris. Y, powiem wam szczerze, że widziałem go kilkukrotnie i wydawało mi się, że naprawdę całkiem, całkiem daje radę. A z drugiej strony pan Marcinie. Jest to mój dzisiejszy mecz na Alii. Zobaczcie, że ciekawy matchup, Alia kontra Toghrul. Nie najgorszy dla mnie, powiem szczerze, ponieważ mam dosyć wysokie jednostki, wiem, że StormStar nie ma takich aż mocnych remowali prawdopodobnie, w związku z tym może nie być to dla mnie najgorsze. Oczywiście mogą tutaj być pewne przestoje i pewne jakieś takie dziwne sytuacje, ponieważ ja tu jeszcze prowadziłem konwersację ze StormStarem, udało mi się go zaprosić do znajomych. W zasadzie on mnie zaprosił, w związku z tym mam nadzieję, że filmiki od niego też pojawią się wkrótce na kanale. To jest Alia, którą ułożyłem niedawno. Niedługo pokażę wam, jak ten deck wygląda, ale jak będę coś grał na żywo, jakiegoś live'a, wtedy zobaczycie, że jest to całkiem fajna talia, fajnie zbalansowana. Naprawdę zdarza się, że przegrywam nią mecze i naprawdę wtedy jest jakiś tam... Zdarzają się dramatyczne mecze. Ostatnio do tej pory wstydzę się za mecz z X-Nolanem, którego serdecznie pozdrawiam. Ale naprawdę można, można nim wygrać z całkiem mocnymi deckami. No i zobaczcie, jak to jest, wygląda sytuacja. W pierwszej turze poszedł gobliniak na stół ze strony Stormstara. Ja zablokowałem go elitarnym giermkiem. No i w tej chwili zobaczcie, nie najgorsza ręka z mojej strony, ponieważ dosyć duża różnorodność kart. Mam dobroczynnego anioła z ciekawą umiejką, mam stokowalną jednostkę, mam wreszcie Feniksa, jest rozwidlony pocisk. No i zobaczcie, decyduję się blokować ten damage, który wiem, że z perspektywy Togrula może być bardzo, bardzo wysoki w krótkim czasie. Zobaczcie, że StormStar też nie ma wcale słabej, słabej ręki, ponieważ y, dwóch szamanów krwawego pazura jest łowczyni nawałnicy, rozdzieracz, dwa namioty, jest szaman krwawego węża, także może być bardzo, bardzo ciężko. No ja w tej chwili, powiem wam szczerze, poszedłem tutaj w tą jednostkę celowo, ponieważ mam tutaj ochronę od elitarnego G M K, a to jest też strzelec. Pamiętajcie o tym, że, że on tutaj, jeżeli zaatakuje tą jednostką, no to dostanie kontrę, całkiem zresztą ładną, bo dwa punkty, a jednocześnie nie wbije mi takiego damage'u, jak, jak wynika ze statystyk samej karty. Analogicznie ten goblin zwiadowca także go zawiedzie. No i pytanie, co teraz zrobi StormStar. Za trzy, no może grać oczywiście namiot w tej rundzie, a może także grać szamana krwawego pazura. To są chyba tylko dwie możliwości, jakie w tej chwili widzę przed nim, ale z uwagi na to, że mam tutaj tego elitarnego G M K, no to zdecydował się pójść w namiot.
No i zobaczcie, nie wiem, czy zdawał sobie sprawę Stormstar z tego, że ta łowczyni nawałnicy nie zada mi takiego damage'u, jaki miała wpisaną na, jaki, jaki miała wpisane na karcie, czyli nie cztery punkty. No w związku z tym pewnie tak, tak myślał. Domyślam się, że to jest fail z jego strony, jakiś tam misplay. W związku z tym, no nie wiem, czy będzie sens atakować tym goblinem zwiadowcą z jego strony. Czy będzie go przestawiał. Trzeba powiedzieć szczerze, że troszkę kosztowało to zagranie, bo gdyby wystawił sobie gdzieś z boku szamana krwawego pazura, troszkę by rozdzielił swoje jednostki, to mogło być całkiem ciekawie. Mi tutaj, tak jak widzicie, Hikiu jeszcze wpadł na rękę. Całkiem ładny, mm, ładny draw. Tutaj też zobaczcie, że mam oślepiające światło. To może być bardzo przydatne z perspektywy tych wysokich kart, które Stormstar ma na ręce. No i co dalej, prawda? Tutaj teraz możliwości jest kilka. Mogę grać dobroczynnego anioła. Wiemy, że mm, Toghrul może mieć jakieś pociski, także mogłoby to być najgorsze rozwiązanie. Nie zagram jeszcze oczywiście Feniksa i Krzyżowca Strażnika. Oczywiście mogę też dobustować swojego legionistę, tak żeby zapewnić mu przeżycie, wbić jednocześnie dwa punkty damage'u. Ale jeszcze lepsze rozwiązanie to wykorzystać rozwidlony ognisty pocisk. Tak jak widzieliście, byłem w stanie za pomocą legionisty Gryfa dobić jego wojowniczkę nawałnicy. No i w ten sposób wbiłem jeszcze jeden punkt damage'u. Wyrzuciłem mu coś z cmentarza, ponieważ wydaje mi się, że bardziej ryzykowny jest dla mnie. Tutaj w tym wypadku może wypadałoby zagrać nietargetowalność, ale tak naprawdę jeżeli będzie chciał, to prędzej czy później zniszczy mi tą jednostkę. Zresztą tak właśnie podejrzewałem, że i tak może mieć rozdzielacza na ręce i mnie to nie uratuje, a tak przynajmniej mu wywaliłem kartę z cmentarza. No i pięć punktów. pięć punktów wypadałoby zagrać trzy i dwa. Z tym, że trzy i dwa w takim, w takiej sytuacji musiałbym grać, żeby zasłonić swojego krzyżowca strażnika, ponieważ jeżeli postawię go w wolnym polu, dokładnie tak chyba będę grał, jeżeli postawię go w wolnym polu, to jednocześnie skazuję go od razu na atak rozdzielacza, no i wtedy utraciłby swój atak. Dlatego troszkę postraszymy tutaj. Tak naprawdę mam tutaj niewystokowane jednostki, więc gdyby chciał mi to jakkolwiek, nie wiem, cofnąć na rękę, chociaż tutaj nawet nie wylewolował przeznaczenia, to w ogóle by mnie to nie bolało. No może troszkę, no bo to jednak koszt trzy i dwa to pięć. No ale zobaczcie, bardzo ładnie dobustował swoją jednostkę za pomocą namiotu. Szedł z niego, żeby nie kusić losu, że mam tu jakiś pocisk. No i jednocześnie dobustował sobie łowczynię nawałnicy, tak żeby być w stanie zaskoczyć mojego krzyżowca skarbnika w następnej turze.
No a z mojej strony zobaczcie, całkiem ciekawe karty. W tej rundzie mógłbym nawet grać Hikyu. Mogę oczywiście grać dwa dropy za trzy. To też nie jest najgorsze rozwiązanie. I tutaj wydaje mi się, że optymalnie byłoby chyba przestawić tego elitarnego G M K, ale z tego co pamiętam nie zrobiłem tego i wydaje mi się, że to jest mały błąd. W momencie, kiedy skończyłem ten ruch, to tak potem pomyślałem, ok, no ale zależało mi przede wszystkim na tym, żeby ustawić przed tą łowczynią nawałnicy coś, co mm, zmniejszy jej atak. Z tym, że no najłatwiejszym rozwiązaniem byłoby właśnie przestawić tego G M K, a ja chyba kombinowałem w ten sposób, że doszedłem do wniosku, że jednak... O proszę, oślepiające światło na rozdzielacza i jednocześnie mam już tutaj wystarczająco dużo kart na cmentarzu, żeby zagrać swojego Feniksa. Feniksa chciałem grać jak najszybciej, tylko i wyłącznie po to, żeby tylko i wyłącznie po to, żeby właśnie mm, no nie bać się tracić kart. No i zobaczcie, Damian pojawia się, Damian jednocześnie na namiocie, czyli pięć punktów ataku dla takiego pana Damiana, no jednocześnie y, za pomocą trzech liczników zabił mojego elitarnego G M K. Oczywiście przez przestawienie tego elitarnego G M K też nie musiało być stuprocentowo dobrym pomysłem, ponieważ wystarczyłoby wtedy dobustować piąchę i ta łowczyni nawałnicy miałaby trzy punkty ataku, no i w zasadzie też byłaby w stanie zabić tego krzyżowca, no ale wtedy nie mógłby zagrać Damiana, zabić, no w zasadzie osłabić tego krzyżowca, ale wtedy nie mógłby grać tego Damiana, no więc no pytanie, nie wiem, czy było to optymalne rozwiązanie, chyba nie, chyba lepiej było przestawić jednak tą jednostkę. No i teraz zobaczcie, mam siedem punktów, ta jednostka nie jest dla mnie groźna i zdecydowałem się, jeżeli dobrze pamiętam, pójść w Hikyu. Dokładnie tak. Dlaczego? Zależy mi, żeby jak najszybciej skończyć tego Damiana. Jednocześnie zagrałem go tutaj. Czemu tutaj? No bo tutaj wiem, że nic nie wyskoczy mi w pierwszym rzędzie i gdyby się okazało, że ma na przykład same pierwszorzędowe jednostki albo zdecydowaną większość, to może się okazać, że nie ma tutaj co postawić. Jednocześnie atakowałem tą jednostką, a także Feniksem. W ten sposób rozdawałem ten, ten obszarowy wybuch. No i byłem w stanie z jednej strony zabić tą łowczynię nawałnicy, która miała dwa H P, a z drugiej strony właśnie zaatakować tego Damiana, który w zasadzie już ledwo żyje. Ja wiedziałem, że mam masę remowali, w związku z tym będę w stanie go łatwo usunąć w kolejnej turze. No i zobaczcie, aż się prosi słoneczny żar, żeby, żeby nim zaatakować. Jednocześnie zobaczcie, że dosyć nieciekawa sytuacja, bo dwie jednostki do boostowania. Jednocześnie tutaj mój Hikyu będzie konkretny damage sprzedawał, ponieważ co runda to jest cztery punkty. No więc też powinno zależeć Stormstarowi, żeby tutaj ładnie mnie zbloczyć. No i teraz tak, sześć punktów. Wykorzystałem słoneczny żar, ponieważ no innej opcji za bardzo nie było.
Mogę oczywiście grać po raz kolejny swojego Feniksa. Mam też możliwość grania dwóch jednostek za trzy. I teraz yy, zagrałem tak naprawdę takie połączenie. O, i teraz błąd jest też taki, że dobieram w tym momencie kartę, jak się domyślam. Oczywiście tą kartę powinienem dobrać na początku i może wtedy rozdział surowców byłby zupełnie inny w momencie, kiedy już zdecyduję. No ale powiem szczerze, chyba na za dużych emocjach grałem, ponieważ wiedziałem, że gram z zawodnikiem z Road to Paris. To jednak dla mnie jest no na razie nieosiągalny chyba jeszcze level. Tutaj oczywiście blokowałem Feniksem tylko i wyłącznie, żeby szaman zużył ten przynajmniej jeden punkt szału, a jednocześnie zobaczcie, yy, zdecydowałem się wystawić anioła, ponieważ on też chroni Hikyu. Zdawałem sobie sprawę, że może mieć czasami ołtarz na ręce, no i wtedy może być troszkę kiepsko z moim Hikyu. Mógłby przestawić swojego yy, szamana, postarać się coś tutaj zniszczyć, albo ewentualnie postawić następnego. No, były różne możliwości, a w tym momencie zobaczcie, że mój Hikyu jest chroniony, jest nietargetowalny, w związku z tym tak naprawdę co runda będzie wbijał damage, no i w zasadzie mam ten obszarowy wybuch, który jest idealny, ponieważ to ustawienie jednostek bardzo mi tutaj pasuje. O, i zobaczcie, w tym momencie mogę tak naprawdę, jeżeli oczywiście będę chciał, wbić tutaj całkiem konkretny damage tym dwóm jednostkom po, po dwa punkty. No i wpadła mi kolejna, kolejne oślepiające światło. Domyślam się, że tutaj poszłoby ono na szamana, ale szaman dostał w poprzedniej rundzie bardzo sprytnie nietargetowalność. W związku z tym zobaczcie, przeliczyłem sobie punkty H P siedemnaście do dwunastu, sześć punktów damage'u na stole, więc zdecydowałem się wrzucić wszystko, co tylko mogłem tutaj w bohatera przeciwnika. Jednocześnie osłabiłem całkiem ładną jednostkę, ponieważ ona ma i tu jakąś krwiożerczość i dodatkowo byłaby boostowana. Dobrałem kartę też troszkę później niż zamierzałem. Niż może powinienem. No i zobaczcie, wiem, że mam całą masę kart, wiem, że mam masę stokowalnych jednostek i przewagę na stole. Więc w zasadzie tak, rozdałem nietargetowalność dobroczynnemu aniołowi, no teraz tylko się modlić, żeby nie wypadł szybki atak yy, na rękę. No i jednocześnie zobaczcie, żadna z tych jednostek nie może być targetowana, więc wpadło w tej chwili, wpadł ognisty pocisk, ale za bardzo nic z tym nie może zrobić mój kolega. No ale Storm Star zdecydował się zresetować stół, przynajmniej z mojej strony. No i w zasadzie w tym momencie przez chwilę myślałem, że będzie bardzo, bardzo ciężko, no ale wpadł na szczęście ognisty wybuch. Yy, świetny draw. Dlaczego? Ponieważ w ten sposób czyszczę cały stół. Zabijam te dwie jednostki. Ta w zasadzie nie ma dla mnie większego znaczenia. No i za teraz pytanie, czy atakować Hikyu i narazić się na ten obszarowy wybuch, czyli zabić go, a z drugiej strony mm, samemu dostać damage, czy też potraktować go oślepiającym światłem.
Tak naprawdę dwa punkty na każdej innej talii byłyby łatwe do wbicia, ale zdaję sobie sprawę, że nawet przy tych dwóch kartach mogłoby się okazać, że troszkę ciężko będzie wbić ten damage z perspektywy właśnie Alii. Chociaż powiem wam szczerze, teraz z perspektywy czasu chyba można było bić ten damage tak naprawdę. Byłoby jeszcze tak naprawdę trzy punkty, więc można było wystawić na przykład e, takiego krzyżowca zwiadowcę. Mieć dwie jednostki całkiem niezłe na polu bitwy. No byłaby to spora przewaga, biorąc pod uwagę, że tylko dwie karty ma w tej chwili Stormstar, będzie miał ewentualnie cztery. Ale jednak zdecydowałem się zniszczyć tą jednostkę, ponieważ liczyłem po cichu, że może nie będzie miał żadnego pocisku ani szybkiego ataku, a w ten sposób, zobaczcie, miałem małą przewagę na stole, trzy jednostki. No i jeszcze całkiem fajny draw. No ale też świetny draw z perspektywy Stormstara. Zobaczcie, że dostał Zefirię, a także ma już na ręce szamana plus pocisk. No w zasadzie ma wszystko to, co mógłby chcieć. Ponieważ tak, wystawia szamana. Oczywiście zabija mojego Hikyu. Sprzedał mi jeszcze jeden punkt damage'u. No i teraz powiem wam szczerze, w tym momencie, pomimo że miałem całą masę kart na ręce, to wiedziałem, że ten pojedynek może się różnie potoczyć. Tutaj zdawałem sobie sprawę, że ta Zefira całkiem szczęśliwie stoi, bo tak naprawdę mam całkiem ładny damage w tym momencie. Trzy punkty. Ale co, stałem, co chcę zrobić? No w tej chwili mocno rozkminiam. Co rozkminiam? Zastanawiam się, czy uzdrowić swoje jednostki. Dlaczego? No ponieważ dobrałem coś takiego jak ognisty wybuch. Decyduję się uzdrowić swoje stworzenia tylko i wyłącznie po to, żeby nabić sobie trzy punkty ataku i móc zabić tego szamana, nie dać się rozwinąć przeciwnikowi. I teraz wiem, że ta umiejka tak naprawdę Zephyri nie jest dla mnie groźna. No i pytanie, co dalej, co dalej robiłem z tym fantem? Oczywiście decyduję się na Feniksa, ponieważ on mnie tutaj nic nie będzie kosztował. Wiem, że kolejne karty szybciutko znajdą się na cmentarzu. No i w tym momencie pytanie jest tylko jedno, czy atakować, czy przestawiać. Oczywiście można też blokować te, ten damage. No i tutaj trzeba pamiętać, że dostałby trzy punkty odwetu i w następnej turze mogłaby mnie Zefira zabić, a przy, w, tym, w tej sytuacji w zasadzie Zefira nie może się specjalnie ruszyć. No ale zobaczcie, kolejny szczęśliwy draw z perspektywy Stormstara, ponieważ kolejny szaman krwawego węża. No troszkę słabsza jest ta harpia oczywiście. No i pytanie, na jaki wariant się zdecyduje. Ja też wiedziałem, że jeżeli tutaj te dwa punkty damage'u wreszcie będę w stanie sprzedać, to będzie mi troszkę łatwiej, a pamiętajcie, że cały czas mam oślepiające światło na ręce.
Także to też całkiem fajna sprawa. Wiem, że ewentualnie trzy punkty damage'u mogę wbić. No i zobaczcie, w zasadzie ustawił te jednostki pode mnie przeciwnik. On jeszcze nie wiedział, że mam oślepiające światło, ale oczywiście trzy punkty z pana Feniksa, trzy punkty z oślepiającego światła. No i jeszcze tak jak widzicie, mam jeszcze jedno oślepiające światło. Wystarczy się oczywiście wyleczyć, żeby wbić, nabić trzy punkty, oślepiające światło i G G, panie Stormstar. No tak jak widzieliście, dwunasta tura, całkiem ładny mecz na Ali. To pokazuje, że talia przystani ona ma naprawdę duży potencjał, ale brakuje jej zaledwie no kilku świetnych kart, żeby gdzieś tutaj zabrylować. I wydaje mi się, że taka karta jak Inquisitor, która się pojawia, no może być naprawdę bardzo, bardzo mocna. Nie wiem, czy widzieliście tą kartę, ona ma statystyki dwa trzy siedem i daje boosta plus jeden wszystkim przylegającym istotom. To jest karta za cztery z bardzo niskimi wymaganiami, z tego co pamiętam chyba trzy dwa, coś takiego, trzy piąchy, dwie butle magii. I gdybym coś takiego mógł grać tutaj, na pewno by to się pojawiło w tym deku, zastąpiłoby, no nie wiem, cokolwiek, choćby któregoś anioła, ponieważ zobaczcie, jak ładnie mógłbym tutaj boostować swoje jednostki, wbijać damage, jednocześnie miałbym super jednostkę wysoką, yy, którą jeszcze będę mógł leczyć za pomocą swoich, yy, swoich kapłanów. Także kto wie, może się do tej Ali też jeszcze yy, przekonam. Yy, na razie była składana oczywiście tylko i wyłącznie po to, żeby wykonywać daily questy i całkiem fajnie się sprawdziła. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i siemanko.